Szanowni Państwo, Centrum Medycyny Nowej Generacji, ponad 52 miliony złotych, większość z dofinansowania Unii Europejskiej. To pokazuje, jak pieniądze z Unii Europejskiej potrzebne są Polsce, potrzebne są nam w województwie podlaskim, bo to nie tylko infrastruktura taka jak drogi czy nowa kolej, ale również rozwój medycyny. Tutaj po raz kolejny możemy stanąć na Uniwersytecie Medycznym w Białymstoku i ogłosić, że Uniwersytet Medyczny cały czas się rozwija. Dziękuję, panie rektorze, za te starania o cały czas dodatkowe środki, abyśmy my jako pacjenci, my jako mieszkańcy województwa podlaskiego czuli się bezpiecznie, czuli się zaopiekowani. Uniwersytet Medyczny w Białymstoku jest najlepszą uczelnią w całej Polsce, więc chcemy, żeby ta uczelnia dalej się rozwijała, ale nie tylko uczelnia, ale co za tym idzie również Uniwersytecki Szpital Kliniczny. Też cały czas staramy się, aby ten szpital rozwijał się po pierwsze, po drugie rozbudowywał się. I mam nadzieję, że już niedługo będziemy mogli podać więcej szczegółów, bo szpital kliniczny jest szpitalem podstawowym dla województwa podlaskiego, więc powinien cały czas rosnąć w siłę i się rozwijać. Dziękuję za te środki, dziękuję Państwu rektorom za to, że cały czas staracie się, aby nasz szpital, nasz uniwersytet rozwijał się i był coraz mocniejszy. Dziękuję.